Siemanko, witam Was w kolejnym materiale, pierwszym z nowej serii, o której właśnie zaraz Wam opowiem. Z góry chcę przeprosić za mój głos, bo możliwe, że mam troszeczkę taki podchrypnięty, lekko mi boli gardło, dopiero co wstałem, także to są główne mm, czynniki na to wpływające. Mam oczywiście jeszcze kawę, także myślę, że ona trochę pomoże. Dobra, więc zaczynajmy. Wypisałem sobie tutaj na, oj, sorry, na kartce rzeczy, które chcę poruszyć, ponieważ nie chcę o niczym zapomnieć. I tak, co to jest za mm, seria? Jest to taka miniseria, można powiedzieć, bo myślę, że to będzie pięć sześć odcinków max, może cztery. I będzie to seria z mojej takiej mini redukcji, ponieważ już gdzieś od tygodnia jestem tak na rzetelnej redukcji, można powiedzieć. I właśnie planuję zrobić taką formę na lato, taką na moją życiówkę powiedzmy. I chciałbym to pociągnąć do końca czerwca. No i tak jak mówię, moim celem jest zejście jak najniżej z body fatem, jak jest to możliwe u mnie i na ile mi pozwoli w sumie psychika i na ile będę miał motywację. I w tej serii będę Wam opowiadał praktycznie o wszystkim, co jest z tym powiązane. Otóż zaczynając od regeneracji, od treningu, od suplementacji, od tego, jak się czuję, jak moja waga się waha, jak, jakie są metody kontrolowania progresu, co tam jeszcze będzie? O właśnie, jeszcze co to są refeed day, diet breaki i takie różne narzędzia, które pomogą Wam właśnie wytrwać w tym deficycie. I no. Dobra, więc kontynuujmy. W dzisiejszym materiale będą takie moje początkowe wymiary, waga i właśnie obecny stack suplementowy. I, no i to wszystko, jak to wygląda na początku. Także, a więc zacznijmy może od wagi. Dzisiaj z rana ważyłem siedemdziesiąt pięć dziewięćset, czyli jest to najniższa waga w ostatnim czasie. Wrzucę Wam też oczywiście, jak to się wahało na dniach, ponieważ mam właśnie taki, o, tam widać, kalendarzyk, tam sobie zapisuję wagę, cel kroków i kalorykę. I to później, czy mi się udało zrealizować założenia tego dnia, czy nie udało. Dobra. Mm. Może teraz o obecnych wymiarach. Oczywiście wszystko Wam tu powrzucam. I w pasie wyszło mi bodajże siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. Mm, czyli nie jest źle, bo szczerze mówiąc na tej formie rok temu, którą zrobiłem tak jakby życiówkę, miałem siedemdziesiąt sześć centymetrów w pasie, czyli no nie jest to duża różnica.
E, jeśli chodzi o klatkę, to było chyba sto pięć, sto sześć, jakoś tak. Biceps około trzydzieści dziewięć, coś takiego. I udo pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, coś takiego. Także może być. E, wrzucę Wam tu też tak, jak wygląda moja forma teraz. Oczywiście jest tu bardzo kiepskie światło, ale może to i lepiej, ponieważ będę starał się pokazywać Wam progres w tym samym świetle oraz postaram się też pokazać Wam, jak światło wpływa na to, jak wyglądacie. Jeśli chodzi o obecną sylwetkę, to jest całkiem spoko, ale no te boczki mi trochę siedzą i chciałem się tego pozbyć. No i tak jak mówiłem, chciałem zobaczyć, jak nisko mi się uda zejść, jaką formę mi się uda zrobić. Dobra. Kolejna sprawa to w międzyczasie, czyli dziewiątego czerwca i dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego będę miał zawody. Otóż już się zapisałem, już jest wszystko dopięte, można powiedzieć. I nie będzie to ide-, nie będą to idealne starty, ponieważ nie będę robił takiego typowego pikowania pod zawody. Też będę w deficycie kalorycznym, także ta siła też będzie troszeczkę, no, nie uda się wykrzesać stu procent. Plus jeszcze sobie teraz właśnie testuję martwy ciąg klasyk i siady low bar, o czym Wam później oczywiście wspomnę. O właśnie, nie zapisałem sobie tego treningu, czekajcie. No i właśnie, i kontynuując, dziewiątego będą to, mm, to się nazywa Iron Deadlift League bodajże. I to są po prostu zawody w martwym ciągu. Będą bodajże trzy kategorie, do osiemdziesięciu kilo, do chyba dziewięćdziesięciu pięciu albo do stu i do stu dwudziestu, jakoś tak. Wiekowe są do dwudziestu i plus, no to ja już będę w plus, się załapię oczywiście. I tam będą to chyba robić tak, że w danej kategorii będą tym przelicznikiem Wilksa mm, wyniki tak jakby obliczać, czyli procentowo tam do waszej masy ciała, jakoś tak. No, także zobaczymy, jak mi tam pójdzie. A dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego czerwca są pierwsze amatorskie Mistrzostwa Polski w trójboju siłowym, bodajże. One też są we Wrocławiu. I tam są też właśnie kategorie wiekowe, wagowe, także planuję w, tam w siedem cztery wystartować w kategorii J dwadzieścia trzy, czyli do dwudziestu trzech lat. Przejdźmy teraz może do obecnej suplementacji, a więc z rana leci kreatyna. Mam akurat teraz japczan, bo chciałem przetestować, czy rzeczywiście będę ciągnął mniej wody, ale szczerze mówiąc po sobie nie widzę żadnej różnicy, żebym ciągnął mniej wody. Także nie ma co przepłacać moim zdaniem. Co tam więcej jest? Z rana też biorę sobie beta-alaninę. Możecie się zdziwić, że czemu beta-alaninę przed, z rana, a nie przed treningiem. Otóż szczerze mówiąc, nagrywałem już materiał o beta-alaninie, ale szybko powiem, że beta-alanina działa trochę tak jak kreatyna, czyli ona musi się tak jakby, organizm musi się nasycić, musi ją brać przez dwa trzy tygodnie, żebyście mieli te efekty. To, że w przetreningówkach jest beta-alanina, to po prostu jest taki bardziej efekt placebo i tego mm, mrowienia. O, i to właśnie wpływa wam to, że a, jak mi mrowi, no to przecież klepie, nie?
No, a to właśnie tak nie do końca jest. Kolejna rzecz, którą biorę właśnie z rana i jeszcze w ciągu dnia, to johimbina. Johimbina właśnie jest takim afrodyzjakiem też i ona działa na te właśnie najbardziej takie mm, trudne punkty do zgubienia tłuszczu. Oczywiście nie można się spodziewać po niej nie wiadomo jakichś efektów, ale no zawsze to może coś akurat zadziała. Mm, dobra. Może przejdźmy teraz sobie przed treningiem, to aktualnie wygląda to różnie, albo piję sobie po prostu kawę, ale zawsze biorę cytrulinę przed treningiem. Kofeinę raczej piję z kawy, ewentualnie czasem sobie tabletkę wrzucę. I jeśli chodzi o przed treningiem, to tyle. Do posiłku biorę omega trzy, różaniec górski i ashwagandę. Tylko ashwagandę bardziej w porach wieczornych, ponieważ no, ona troszeczkę może tak uspokajać i w ciągu dnia tak różnie. Brałem jeszcze witaminę D, ale mi się skończyła, także ona na pewno wleci. Mam jeszcze melatoninę na wieczór przed snem, ale jakoś mi ona za dużo nie pomaga, bo ogólnie też mam trochę problemów ze snem, nie mogę zasypiać, ale no nie czuję tej melatoniny jakoś, żeby super na mnie działała. Dobra, a teraz może obecna kaloryka i aktywność. Otóż w tym tygodniu narzuciłem sobie kalorykę dwa tysiące trzysta i dziesięć tysięcy kroków. Jak to nagrywam, jest środa, udaje się wszystko zrealizować, także spoko. Ale już widzę po sobie, że ta kaloryka jest trochę za niska. Może nie tyle się źle czuję, co po prostu ta waga za szybko leci, no bo dzisiaj ważyłem siedemdziesiąt pięć dziewięćset, wczoraj siedemdziesiąt sześć sto, przedwczoraj siedemdziesiąt sześć sześćset, także w ciągu trzech dni siedemset gram to jest zdecydowanie za dużo. Taki fajny spadek masy ciała to będzie około pół kilograma, u osób bardziej mm, otyłych będzie to około kilograma, albo tam pół procenta, procent masy ciała, też tak można przeliczać, nawet lepiej. I obecna, no tak jak mówiłem, dwa tysiące trzysta, makroskładniki Wam podam, to, to jest tak, sto sześćdziesiąt gramów białka, bodajże sześćdziesiąt tłuszczy, albo pięćdziesiąt, nie pamiętam. I reszta to węglowodany, tu Wam wrzucę gdzieś. I cóż, no aktywność to dziesięć tysięcy kroków, staram się to właśnie codziennie nabijać. I też jestem na I F-ie, teraz takim bardziej, bardziej mi to zaczyna wychodzić. Otóż nagrywam o tym film, także tu Wam wrzucę. Chodzi o to, że w ciągu dnia się pości i macie okno, w którym jecie. Oczywiście nie przestrzegam tego tak stricte, w sensie, że mam osiem godzin, to w te osiem godzin tylko mogę zjeść, tylko po prostu sobie opóźniam bardzo to śniadanie. Jak kiedyś udawało mi się opóźnić to o dwie trzy godziny, teraz czasem nawet mi dochodzi do pięciu sześciu godzin, czyli sobie wstaję przykładowo czasem o dziewiątej i pierwszy posiłkiem tam czternasta, trzynasta, piętnasta, zależy właśnie jak to mi, mm, o której wstanę głównie i czy jestem głodny, czy nie. A, jeszcze od tego, czy trening mam, czy nie, no bo robiłem też dwa treningi na czczo, póki co jeszcze spoko to było, ale, no ale lepiej jednak zjeść coś przed tym treningiem. Także staram się teraz jednostki treningowe przesuwać na wieczór. No i przejdźmy może teraz do treningu, bo już Wam jakiś czas temu mówiłem, że go wrzucę i ciągle go mm, po prostu zmieniałem, żeby to jak najlepiej dopracować. I trenuję teraz takim schematem: góra, dół, Push, dół i pull plus barki. Troszeczkę jest to skomplikowane, ale już Wam tłumaczę. Pierwszego dnia robię całą górę ciała, czyli robię klatkę, barki i, i plecy. I troszeczkę tam po, jednej, po jednym ćwiczeniu na łapy. Drugiego dnia robię dół, czyli w tym treningu robię po prostu ciężkie siady i trochę akcesorii na dół. I ogólnie ten trening Wam wrzucę, dzisiaj go opowiem o nim. I tak, później mam dzień przerwy, później robię push, czyli robię też klatkę i barki. Później robię dół i wtedy są ciężkie ciągi klasyk, lekkie siady low bar, no i troszkę akcesorii właśnie na dół. Jeszcze brzuch robię wtedy i w ogóle w dni, gdzie jest dół ciała, to robię brzuch po jednym ćwiczeniu. I później w kolejny dzień, czyli to by wypadała zazwyczaj sobota, to robię, mm, co ja robię? A, pull plus barki, czyli głównie plecy, no i tam dwa ćwiczenia robię na barki. No i ogólnie postaram się Wam w każdym odcinku wrzucić inny trening, żeby to wszystko powiedzieć. I dzisiaj wrzucę Wam trening dołu. I tak, zaczynałem właśnie od e, siadów low bar. Tam było sto sześćdziesiąt na dwa powtórzenia, trzy serie i ogólnie średnio czuję póki co ten low bar, zresztą to może być widoczne, że on nie wygląda zbyt dobrze, ale no staram się przestawić na ten low bar i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jestem sceptycznie nastawiony, ale może mi się uda mm, właśnie to poprawić. Co tam później było? Później były bodajże, później były split squaty z podwyższoną nogą. To jest takie ćwiczenie, już widzieliście pewnie w którymś materiale. To ćwiczenie ma na celu poprawić moją mobilność skokowym i w biodrowym. Tutaj fajnie czuć biodro, fajnie czuć staw skokowy, także je robię. Do tego dorzuciłem hip thrusty. Ostatnio miałem mostki biodrowe, teraz są hip thrusty, żeby wzmocnić trochę mój pośladkowy. Tu pierwsza seria troszeczkę za szybko to wyszło, później troszeczkę lepiej było. Dobra, i też w super seriach robię. Kolejne ćwiczenia miałem robić w super seriach, ale ogarnąłem, że musiałbym co chwilę buty ściągać i by to <laughs> było męczące, także zrobiłem po prostu poliquiny. I to też ma na celu troszeczkę poprawić właśnie mój staw skokowy. I co później było? A, były one leg deadlift, to takie ćwiczenie na kulszowo-goleniowe i właśnie takie fajne stabilizacyjne. Wrzuciłem je do mojego planu, żeby przetestować. I na koniec weszło kółeczko. Ostatnim planem leciałem po prostu z kolan dużo powtórzeń, teraz staram się robić z nóg po pięć powtórzeń są założenia, teraz zrobiłem trzy serie po trzy, no i oczywiście to ta forma jest kiepska, ale nie robiłem tego dłuższy czas, także myślę, że miesiąc i będzie sztos. Dobra. Także to było na tyle, jeśli chodzi o trening. Co jeszcze? Aha.
Jakiś czas temu, w sumie kiedy to było, z tydzień temu, może troszeczkę dłużej, robiłem sobie ten, tą analizę składu ciała tak czysto orientacyjnie. Oczywiście nie sugerujcie się tym w stu procentach, bo to nie jest jakieś mega miarodajne i bardziej bym to traktował takich, jako taką ciekawostkę, niż żeby się rzetelnie tym sugerować. I wyszło mi tutaj waga siedemdziesiąt osiem kilogramów, tłuszczu mi wyszło niecałe dwanaście procent, masy mięśniowej sześćdziesiąt pięć kilogramów, nawodnienie sześćdziesiąt dwa procent, no i tam reszta jest mniej ważna. I robiłem sobie takie tanity, jedną gdzieś na wakacje w zeszłym roku, może tak gdzieś w lipcu, a drugą jeszcze gdzieś rok temu. To to, co robiłem w lipcu, to tłuszczu mi wyszło wtedy dziewięć i sześć procent, a masy mięśniowej wyszło mi sześćdziesiąt dwa i cztery procent, z tego co pamiętam. Jeśli znajdę zdjęcie, to wam to wrzucę. Także jeśli to się w miarę jakoś tam pokrywa, to spoko, bo dwa i pół kilograma masy mięśniowej wpadło, to bardzo spoko, mm, liczba jak na no, prawie rok czasu, jak na mój staż. Ale też mam taki bardziej trening sprecyzowany na rozwój muskulatury, także mm, to się na pewno do tego przyczyniło oraz to, że kiedyś już tak jakby miałem tę większą muskulaturę, także pamięć mięśniowa jednak istnieje. Dobra, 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 dobra. Dobra, wydaje mi się, że to będzie na tyle, bo już i tak jest bardzo długo, tu mam osiemnaście minut, myślę, jak zmontuję, będzie koło trzynastu, piętnastu, zobaczymy. I cóż, będę się dzielił z Wami wszystkim na bieżąco, jak się czuję, jak, jaka jest moja obecna kaloryka i tak dalej. Właśnie, jak treningi wyglądają. I jeśli macie jakieś pytania, coś Was ciekawi, no to możecie śmiało pisać, czy to na prywatne wiadomości, czy to w komentarzach. I cóż, te materiały będę starał się publikować w niedzielę, co tydzień właśnie w niedzielę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Pozdro!
Dancing till the dawn.